Hi there, welcome back to another episode of Angielski na Poziomie. I'm your host, Korepetycja Patrycja, and today we are tackling a very common mistake that we, Polish learners, often make when speaking English. Do you know that awkward moment when you want someone to suggest a good movie, a nice restaurant, or a book to read? You might want to ask, can you recommend me something? But wait, stop. That's not quite right in English. Let's fix it today so you can sound more natural and confident. In Polish, we say poleć mi coś. And that's where the confusion comes from. Poleć mi, directly translated, sounds like recommend me. But in English, it doesn't work that way. Instead, the correct way is can you recommend something to me? Or even simpler, can you recommend a good movie? Let's break this down with some practical examples so it really sticks. You and your friend are talking about traveling. You want to go on a trip, but you are not sure where to go. You could say, I'm thinking about going on vacation. Can you recommend any good places to visit? Or simply, do you have any travel recommendations? You need to buy new clothes and you want to know where the best places to shop are. You could ask, where do you buy your clothes? Can you recommend any good stores? Okay, I think you've got this. Help me translate those ready-to-use sentences from Polish into English. Szukam jakiegoś dobrego filmu na wieczór. Możesz mi coś polecić? I'm looking for a good movie to watch tonight. Can you recommend something to me? Jeszcze raz, powtarzamy. I'm looking for a good movie to watch tonight. Can you recommend something to me? Masz jakiś sprawdzony przepis na coś pysznego, co mogłabym zrobić na obiad? Can you recommend a recipe for a tasty dish I could make for dinner? Jeszcze raz, powtarzamy. Can you recommend a recipe for a tasty dish I could make for dinner? Szukam pomysłu na idealną randkę. Masz może jakieś fajne propozycje?
I'm looking for ideas for the perfect date. Do you have any recommendations? Jeszcze raz? Razem? I'm looking for ideas for the perfect date. Do you have any recommendations? As you can see, it's easy to use recommend with different types of things: books, movies, places, activities, and more. Just remember, when you're asking for a recommendation, it's important to use the word recommend with an object, whether it's a place, book, restaurant, or even an activity. And always keep in mind that we never say recommend me, but always recommend something or recommend something to me. Jeśli to błędy w angielskim powstrzymują Cię przed mówieniem po angielsku, bo ciągle zastanawiasz się, czy poprawnie będzie tak, a może tak, tracisz pewność siebie, bo czujesz, że robisz podstawowe błędy w gramie, przekręcasz wymowę słówek i nadal tłumaczysz sobie wszystko z polskiego na angielski w głowie. I efekt jest taki, że napocisz się, ostresujesz, wahasz się przy każdym zdaniu i niestety zaczynasz unikać mówienia po angielsku. Słuchaj, jest na to sposób. Zapraszam Cię na mój pierwszy camp językowy z moim indywidualnym feedbackiem English Makeover Camp. To trzydzieści dni wspólnej nauki każdego dnia, przepiękne i na maksa praktyczne materiały nastawione na eliminowanie tych często popełnianych błędów w angielskim przez nas, Polaków. Grama, przyimki, kalki językowe, wymowa and so on, a łącznie to aż sto dwadzieścia trzy błędy, których w końcu pozbędziesz się ze swojego angielskiego z pomocą dwóch nauczycielek angielskiego. Patrząc na plan kursu, treści, bonusy, format, opcje z feedbackiem, to myślę, że będzie to hit tego roku w ofercie Angielski na poziomie. Prace nad kursem jeszcze trwają, ale już możesz zapisać się na listę osób zainteresowanych kursem. Kursem? Co ja mówię? Przemianą językową, prawdziwą rewolucją, to będzie to coś. I będzie to droższa impreza, bo bardziej rozbudowana i nastawiona na efekty po każdym dniu wspólnej nauki. I też przyjmiemy ograniczoną liczbę osób, ale osoby z listy zainteresowanych nie dość, że otrzymają pierwszeństwo zapisu, to jeszcze najniższą cenę ever. Jaki wniosek z tego? Warto się zapisać i być z nami w English Makeover Camp na bieżąco. Link w opisie odcinka and thanks for listening and I'll see you in the next episode. Until then, bye for now!